Cześć, witajcie, ja jestem Kamakue i witam was w kolejnym odcinku Minecraft na Giewoncie. E, no cóż, okej. W tym odcinku pokażę wam, co zbudowałam, e, dlaczego tak długo nie było odcinka. Mm, bardziej dochodziło oczywiście o projekt niż o samą budowę. Mm, dobra. A tu miałam jeszcze? A, bo jeszcze mam trochę cegieł. O, zostało mi. Okej. No to pokażę wam najpierw, co takiego ciekawego zbudowałam. E, to jest właśnie moja wieża zła. Wieża normalnie masakrycznego zła. Ym, ciężko mi było te materiały poszukać i znaleźć. E, tu miało być szyby, ale nie fajnie by to wyglądało z szybami, tylko moim zdaniem tak o wiele lepiej wygląda. Ym, I jak widzicie, tu już portalu nie ma. Ym, tu jest troszeczkę wygładzony teren. E, jak możecie spojrzeć. E, tak pojechałam, już ładnie zarosło. Mm, tak. Tak, tak, tak. Oczywiście. I cóż, w środku tej wieży znajduje się wszystko, co mi potrzebne. Um, ukryty portal tak troszeczkę. Tu wszędzie wyłożony z obsydianu, specjalnie tak właśnie fajnie to wygląda moim zdaniem. I tu jest portal do netheru. Um, mogę wam pokazać, że nic się nie zmieniło. Um, <coughs> kompletnie nic. Znalazłem sobie najbliższy portal i proszę bardzo, jest. O, czekajcie. Czy to są już urośnięte? Nie wiem. Nie wiem, jak to się w ogóle robi. Nie ogarniam tego w ogóle. Okej. Okay. Sobie postawimy. Nie zużyłam. Okej. Okay. Um. <clears throat> Dobra. Wejdźmy sobie na górę. Tu mi schody nie pasowały, nie wiem dlaczego. Po prostu chciałam, żeby było tak, jak jest i mi się nawet to podoba. Um, nie jest znowu takie złe. Um, Okej. Ding, pierwsze piętro. I to wygląda mniej więcej tak, w ten sposób. Mm, tu są enchanty moje na wyższe levele. Na przykład moja magiczna siekierka. Oczywiście chcę mogę ulepszyć, bo nie mam takiego levelu. Mm, dlatego mam drugi enchant jeszcze w domu. Fajnie nawet wygląda. Ym, tu są skrzynie, w których nie będzie, one są tylko efektem jakby dekoracyjnym. Ym, tu są oświetlenia, tu są, tu jest stolik, tak zwany workbench, drugi workbench. Czemu tylko blok się pokazuje? Aha, bo tu i to, dobra. Mm, tu ma być magiczne źródełko, o którym zapomniałam. Znowu. I, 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 i tam na górę może się dostać na tą drabinkę i na tą drabinkę. <laughs> I tu mamy mojego alchemika miejsce. Tutaj yy, może, może wy trochę dirtu dam i się pobawię tutaj, żeby mógł sobie siać te.
Tak, tutaj siedzi alchemik i kuje coś, żeby mnie zabić. Tak. <laughs> O, tak. E, mój dirt, okej. Mm. <laughs> Knuj sobie tutaj dalej. Niestety nie ma to jak villagera sprawić, bo by tu pewnie był. E, szkoda, że tak się nie da. Ale trudno. Jak zwykle. Kamu, kamuś nic w sumie nie trafi nigdzie. Okej. Mm, cóż jeszcze w tym odcinku? E, chcę łódki pobudować. Tak. Będziemy się bawić w wikingów. <laughs> Jeszcze nad statkiem kombinuję, ale nie mogę fajnego wymyśleć. Aha, co do tej wieży. E, nie jest ona całkowicie mojego projektu. E, wzięłam to z projektu z Planet Minecraft. Nie pamiętam dokładnie, dokładnie z czego, ale e, było to tak, że mm, jak widzicie te paski, raz, raz, dwa, raz, to już jest, e, to jest mojego projektu. Mm, żeby nie było. Nie czepiać się. No, takie, takie sprostowanie dla was. I cóż, e, mogę wam pokazać, że mam trzydzieści dziewięć diamentów. E, szukałam w mojej kopalni. E, naprawdę, mm, pamiętacie może, a nie, nie wiem, czy wam pokazywałam, kanion. E, kanion, który był na moim świecie mm, wcześniej. E, jak kopałam kopalnię. E, I tam poszperałam, poszukałam po jaskiniach i znalazłam prawie masę diamentów, za co naprawdę jestem dumna z siebie. Spójrzcie. Zdążyłam sobie jeszcze siekierkę zrobić. Niechcący miał być kilof, ale się zamyśliłam za bardzo. E, o fuck. A może jakiś inny? O, pięknie. E, no właśnie, zamyśliłam się i zrobiłam niechcący siekierę. I potem się facepalm lekko był, ale przecież nie wyrzucę. Nie opłaca się. Nie wiem, czy wy słyszycie tę muzykę. O, to nic nie pomaga. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. A może żeby... Nie wiem, czy gra będzie teraz za głośna. Może by była za cicha, ale no, przepraszam. Eee, <laughs> oh, fuck. Mm-hmm. Czekajcie, e, musimy odłożyć dirt. Po pierwsze, bo on mi będzie bardzo potrzebny. Chociaż troszkę sobie mogę zostawić. Eee, odłożymy sobie zapalniczkę. Odłożymy sobie... <laughs> Możemy to odłożyć. Weźmiemy sobie oczywiście wełnę. Mm, tak, wełna. Mm, co sobie jeszcze możemy wziąć? Oczywiście więcej drewna. O, za dużo pewnie wzięłam, ale wolę mieć więcej. Płotki też. Okej. Jakby co, mogę się wrócić.
Tu, tu, tu. Cześć piesek. Fajnie teraz ten mapka wygląda. Już się ładnie rozbudowałam nawet. Muszę przyznać. Czy jestem na normal? O, będziemy na pół normalu. Ha. O, jeszcze zobaczmy, co w kościele. Ciekawego. Znaczy w kościele tak naprawdę nie ma nic nowego. <laughs> Ale dawno tam nie byłam. Uuu, straszne. No, nie wygląda znowu tak źle. Chyba. <laughs> Tak sobie mogę mówić, nie? O, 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 o. Bug był. Niemiły bug. No i tak wygląda mój kościół w środku. A to trochę pokazywa. No nie mówcie, że to się też nie zapisało. Fuck. Shit. Miało to się akurat zapisać. Yy, może inaczej. Tu rozwalimy. Tak, tak zrobimy. O. No bo to miało być takie miejsce, miało być tak fajnie. Może to jest bardziej widoczne. To zmienimy kolejność. O. Ksiądz stoi, ksiądz mówi. Ma własne miejsce. O, i tu sobie można siedzieć. A pięknie. Eee, nie mam kobla. Fuck, zrobię mikrofon. Chociaż... Chociaż, chociaż, czekajcie. Eee, zaraz znajdziemy tu jakiegoś kobla. Kurde, tyle kobla w domu, jak kopię na podwórku. Fuck. No, ile jeszcze? O, jedno chciałam. Tyle się okopał człowiek i dostał tylko marność. Mm, come on. Dobra, nieważne. E, weźmiemy sobie, zrobimy szybciutko jeszcze mikrofon. Bo przecież by ksiądz ich nie słyszał. Znaczy Jezu, oni by księdza nie słyszeli. <sighs> Goddamn. <laughs> Jeszcze jakieś nagłośnienie, ale dobra, to jest tylko Minecraft, ludzie, to jest tylko Minecraft. No i co? Nie postawię? Nie? Na pewno nie? Kurde. Um, dobra. <laughs> Czekajcie, mam lepszy pomysł. Ale chyba nie mam żadnego pomysłu. Um, <laughs> fuck. Kurde. To może gdzieś tu? Dobra, będzie tutaj stał i tak będzie tu mówił. Oh my god, dobra, nieważne, już robimy te łódki. I coś miałam wam jeszcze pokazać. A, miałam też wam pokazać. Oj, racja.
O, to czekajcie. Ale może zrobimy chociaż jedną łódkę. Mm, co by nie. E, pokażę wam, jaki mam projekt na te łódki. Znaczy nie mam projektu, w sumie to z głowy troszkę pojadę. Mm, bo nie umiem robić łódek. Tu? Gdzieś? Tu? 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 Akurat tu? Dobra. Mm, tak, tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mhm, jakoś tak, tak, tak. Y, tak, tak. Y, fuck. Albo może fuck. Okej, tak. Au, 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 au. Tak, tak. Y, nie tak. Fuck. <laughs> Y, tak ma być. Tak ma być. Tak ma być, tak ma być, tak ma być, tak ma być. I tak ma być. I tak ma być. A jest to podobne do łódki? <laughs> Nie. Ale dobra, okej. Mm, troszkę dirta potrzebuję. Okej. Chcę jakoś tam wejść, no. Dobra. Yy, gdzieś tutaj zrobimy maszt. Ech, ech, fuck. Tak, o, tak, tak styknie. Mam nadzieję. I teraz pytanie, jak to kurde było? Yy, nie tak, nie, tu chyba nie tu. Mm, mam łopatę? Mam. Bo już mi się nie chce wracać. I nie chce mi się właśnie iść po dirt. Więc troszkę skubniemy. I spróbujemy ten marsz zrobić. Myślę, że jeszcze jedno w górę by mi było fajniej. Hmm, więc sobie tak zrobimy. Tylko trzeba sobie trafić. E, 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 o. <laughs> Okej. Okay. Myślę, że teraz troszkę dalej będziemy musieli się ustabilizować. Czy nie? Czekajcie, bo tak trochę... Yy, jak to zrobić? Raz, dwa i tu będzie trzy. Yy, tak. Tak. I... O fuck. Mm, e, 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 e. Nie. <laughs> Okej. I tak. Tak, na pięć w sumie. E, Okej. To możemy rozbliżyć.
Mam nadzieję, że będzie jakoś wyglądać. Nie, to na pewno nie będzie w jakikolwiek sposób wyglądać. Ale dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Um, chcemy tu wskoczyć i tu. Raz, dwa, raz, dwa. I raz, dwa. I raz, dwa, trzy. Trzy, okej. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Mm, mam nadzieję, że jak, jak w jakikolwiek sposób to wygląda. Mm, nie w tą stronę. Serio. <laughs> Nie, to chyba nie jest. Czekajcie, bo ja już się sama zgubiłam. Boże, to nawet nie wygląda na jak łódka. <laughs> Jesus. Oj, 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 oj. To czekajcie chwileczkę. Teraz zrobimy, żeby to lepiej wyglądało. Ech, muszę to ręką niszczyć. Nie mam nożyczek. Nie mam. A, będzie szybciej? O, uff, mam magiczny kilof. Czekajcie, czekajcie. Tu nie. Tu tak, tu tak. I tu tak. I teraz dwa, trzy. A, tak. Mam nadzieję, że jest dobrze. Uuu, źle zeszłam. Oj, oj, oj. Zaraz naprawimy. Chyba że... O. Ho. Mądra jestem. Wiecie co? To dalej jest krzywe. Ale kij, dobra. <laughs> Kij z tym wygląda jak łódka. Cicho bądźcie. Mm, zostawmy moją łódkę. Pewnie potem jakąś ją zmienię. Chciałam, żeby jakaś taka mała łódeczka jedna chociaż była ze mną tutaj. Chociaż, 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 chociaż. A jakby tutaj zrobić e, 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 a tak? Nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób coś będzie dawać, ale no zawsze jakiś efekt. Myślę, że będzie. Dobra. Dobra, będzie. <laughs> Będzie moja łódka. Oj, nigdy nie mogłam być piratem. Nie. Dobra, miałam pokazać jeszcze kopanie moje dzisiaj. Tam, gdzie kopałam diamenty. O, to jest wełna. E, <laughs> czy wiem, że wiecie, że to jest wełna? Chodzi mi, że to jest wełna, którą Edek sam postawił w tym oto miejscu. Tak, bo ja jej stawiałam. To musiał być Edek. Albo złowca. Zależy. Nie, myślę, że Edek, bo tu łaził. A za skubią mi... E, czekajcie, skubią mi chyba z latarni czy skądś tam. Nie pamiętam dokładnie. Ale wiem, że brakowało mi klocka. E, tam. Dobra. Tutaj. E, nie tutaj. Znaczy tutaj, ale nie tędy. Fuck. Mm.
Dobra, skaczemy. Yy, jakoś to trzeba ładnie zejść. Yy, God damn it. Dobra. Tutaj tak chodziłam sobie, nagle uznałam, tam dalej poszłam, tu się wkopałam. E, poszłam dalej. Tu, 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 tam, tam też były diamenty. E, tu były diamenty. Tu, tak, czekajcie, tu były diamenty. Tam były diamenty, bo kopałam. Tak, niechcący wykopałam i znalazłam diaksy. E, czekajcie, czekajcie. O, i patrzcie, opuszczę kopalnię. E, szczęście jak nie wiem. E, łaziłam sobie tutaj po jaskiniach, to znalazłam. I nie wiem, jak ona tu się dalej ciągnie. Myślę, że na razie tam nie będę dalej wchodzić. Nawet nie mam pochodni. To na nie idę. E, I możemy się już teraz wracać. E, nie chcę złota w sumie teraz. Nie potrzebuję złota. E, Okej. Czekajcie, tędy, teraz tu. Nie. Kurde, zawsze gubię mój tunel. O, tutaj. Bo z tunelu wiem, jak się wydostać za bardziej, a z tego to tak sobie wiem. Tam dalej pewnie też gdzieś znalazłam, bo w sumie łaziłam tu wszędzie, ale nie ma sensu wam łazić, tego wszystkiego pokazywać. Yy, oh, gadam. Yy, Okej. No, żelaza mam teraz coraz więcej, też wam mogę powiedzieć, że jak mamy więcej żelaza, to oznacza tylko jedną rzecz. Za niedługo będziemy robić kolejkę. Albo metro. Nie wiem, coś, coś, coś mi się uwidzi. Na pewno. Hmm, jeszcze mam przystań robić. Tak, przystań. Jak chcecie widzieć screenshoty moich nowych budowli, to zapraszam na Facebooka. Tam oczywiście wszystko będziecie widzieć wcześniej. Czy, jak ja, jak ja teraz tu wychodziłam? Aha, okej, tędy. Ha. Mądra jestem. Tam też miałam umie wkopać diamenty, ale nie muszę tam już teraz schodzić. Chociaż jak gracie na moim save'ie, sam go dałam, to możecie w sumie się o to upominać. Więc wam pokażę. O, moje dziurze, kopiecie, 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 kopiecie. I tu są diamenty. Yy, gdzieś mniej więcej w tym miejscu. O. A tam nawet ukryty był jeden. Okej, to wszystko chyba pokazałam, co miałam na dzisiaj wam pokazać. E, wejdźmy sobie na górę. Jeszcze. E, przepraszam, że tak zmulona troszkę dzisiaj jestem, ale no sorry, choroba masakryczna jest.
Sorry. E, nie mam jeszcze Elemental Creeper wgranego, bo mm, mówicie, że jest na jeden pięć, a jakoś nie mogę znaleźć. Wiecie co, ale chyba lepiej nie będę tej łódki oświetlać. I jeszcze się zastanawiam, o właśnie, czy w moim grinderze e, okopać te ściany i dać na nich e, szyba drzwi, szyba drzwi, szyba drzwi, ale żeby może jej też tu było w jakiś inny sposób. Chociaż nie sądzę, żeby to było jakieś rozwiązanie. Co my tu mamy? Nic. Dobra, idźmy sobie na górę. Dun, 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 dun. Aha, właśnie, e, przypomnienie. Mm, a czekajcie. Nie będę instalować Thaumcraftu. Dlaczego? Ponieważ jest to tak znany mod, że naprawdę sporo ludzi na nim gra. Ja już chyba nie muszę. E, jak chcecie, macie Huśka. Oglądacie Huśka. Oczywiście. E, Husiek właśnie się zajmuje tym samym Jetboxem. Znaczy, to już nie jest w sumie Yogbox czy Jotbox, bla, bla, bla. Tylko po prostu używa tego modu i się na tym zna. Ym, a ja to wolę sobie coś fajnego wybudować, albo na przykład jak macie jakiś fajny, znany mod, znaczy boże, mniej znany mod, to oczywiście możecie mi podesłać. Na przykład jakbyście znaleźli plecak mod um, pod jeden pięć, dajcie link, <laughs> bo na kopalni mi się oczywiście, że przyda, a niestety nie mogę go na razie nigdzie znaleźć. Koty nie zrecie tam. No, tak więc e, głównie o to mi dzisiaj chodziło. E, dzięki ci, Husiek, że zgodziłeś się ze mną wystąpić. E, tak, jestem dziewczyną i mam na imię Kamila. Eee, straszne. Dobra. <laughs> Jeszcze może jak chcecie zobaczyć mojego skina bez zbrojki, to bardzo was proszę. E, tak wyglądam, jak niczym król zła. Znowu go nie zmieniłam. Mm, może teraz mi się uda. <laughs> Okej, tak więc e, oglądajcie, jak chcecie moje inne serie i w ogóle e, czekajcie na kolejne odcinki, e, ocencie moją wieżę i sprawdzajcie mojego Facebooka. Tam będzie więcej aktualności niż w filmiku. No to cześć!